Trójkąt T jest podobny do trójkąta T1 w skali k równa się 1/6, a trójkąt T2 jest podobny do trójkąta T w skali k równa się 3. Pole trójkąta T2 jest równe 24, a my musimy obliczyć pole trójkąta T1. Wiemy, że trójkąt T jest podobny do trójkąta T1 w skali k równa się 1/6, czyli trójkąt T powstaje z trójkąta T1 po pomniejszeniu jego boków 6 razy, czyli pomnożeniu przez skalę podobieństwa równą 1/6, czyli jeżeli narysowalibyśmy sobie jakiś duży trójkąt T1, powiedzmy, że to będzie nasz trójkąt T1, i pomnożyli jego boki przez skalę podobieństwa k równą 1/6, no to otrzymamy mniejszy trójkąt, trójkąt podobny, którego boki będą 6 razy krótsze od odpowiednich boków trójkąta T1, no i to będzie nasz trójkąt T. Boki są 6 razy krótsze, natomiast pole jest 36 razy mniejsze, ponieważ pola są podobne w skali k kwadrat. Jeżeli ten trójkąt jest mniejszy 6 razy, to jego pole jest mniejsze 36 razy, 6 do kwadratu razy. No i patrzmy, co mamy dalej. Mamy powiedziane, że trójkąt T2 jest podobny do trójkąta T w skali k równa się 3. To znaczy, że trójkąt T2 powstaje z trójkąta T po pomnożeniu jego boków przez 3, czyli zwiększeniu 3 razy, czyli jeżeli tu sobie napiszemy, że mamy skalę podobieństwa k równą 3, no to w rezultacie otrzymujemy trójkąt 3 razy większy, podobny, to będzie nasz trójkąt T2, no i jego pole jest 9 razy większe od pola trójkąta T. Napiszmy sobie, jaka jest skala podobieństwa między trójkątami T1 i T2. Tutaj zmniejszamy 6 razy, tutaj rośnie 3 razy, iloczyn podobieństw 1/6 razy 3 to będą 3 szóste, czyli tutaj mamy skalę podobieństwa k równą 1/2. Skoro tak, to ten trójkąt jest 2 razy mniejszy od tego, czyli jego pole jest 4 razy mniejsze od pola trójkąta T1, czyli możemy sobie zapisać, że pole trójkąta T1 jest równe 4 pola trójkąta T2. My wiemy, że pole trójkąta T2 jest równe 24, czyli możemy napisać, że pole trójkąta pierwszego jest równe 4 razy 24, no i to jest po prostu 96. Czyli szukane pole T1 jest równe 96, czyli prawidłowa odpowiedź to odpowiedź D.